Witam bardzo serdecznie, oczywiście wszystkich oczywiście witam bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście KL z Poradów Ogrodniczych, oczywiście KL-a. Witam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj oczywiście kolejny przegląd cyklu, oczywiście rośliny normalne i też egzotyczne. Oczywiście jakiś czas temu nabyłem awokado z ogłoszenia z grupy owoce, rośliny egzotyczne i kwiaty. Tu mamy oczywiście awokado. Tu mamy ten aloes, co ja kiedyś dostałem. Tu mamy karoba. Karob to jest inaczej zamiennik kakao. Tu mamy mojego hibiskusa, tak zwana róża chińska, on już tu powoli kwitnie, jak widzimy. Tu mamy o dziwo bardzo duże mango. Zobaczcie, jakie to jest praktycznie duże mango. Ono już ma chyba 22 cm, może 25, może troszkę urosło. I tu taka mała niespodzianka. Mamy bambusa, tak, bambus jest od firmy odnasionka.pl. Bardzo oczywiście dziękuję panu Henrykowi za udzielenie wskazówek, jak go praktycznie wyhodować i tak dalej. To samo mam od niego oczywiście tutaj wanilię. Jak widzimy, wanilia na razie nic złego się z nią nie dzieje. Bardzo mnie to cieszy. Tu mamy guawę jeszcze. Pamiętajcie, że miałem małą guawę, ale dałem komuś do opieki, żeby się po prostu nią zajął. Tu mamy też jakąś roślinkę, nie wiem dokładnie co to jest, ale coś mi po prostu wykiełkowało. Dokładnie nie wiem ogólnie co to może być. Tu chyba jest albo bananowiec, albo to jest mandarynka. Tam dalej jest cytryna. I tu mamy storczyk. Tu mamy piękną, kwitnącą mandarynkę kalamoid. I tu takie dla Was zrobię zbliżenie, żebyście zobaczyli, że ma po prostu owoce, tak? Po prostu ma owoce. Pięknie, wszystko ładnie kwitnie. Zobaczcie, tutaj kwiaty już ma. Pięknie, elegancko. I tu taka dosyć mała niespodzianka dla moich oczywiście widzów. Zobaczcie, co się dzieje ze storczykiem Philodendron, czy jakoś tam się nazywa. Storczyk, jakoś takoś chyba Philodendron, nie, Dendrobium. Dendrobium to jest taki storczyk. No i zobaczcie, jak pięknie puszcza korzenie, wszystko zielono. Tu nie wiem, czy puszcza jakieś pąki, czy coś tamkolwiek, ale nie wiem jeszcze dokładnie. Może coś tu puszcza. Tak, coś tam puszcza chyba.
Tu pięknie, jak widzimy, pięknie te korzenie, zobaczcie tutaj. I praktycznie za zastosowaniem tego jednego środka naturalnego, którym oczywiście jest co? Czosnek, tak? Czosnek, napar z czosnku po prostu wlewamy, obojętnie jaki czosnek, to nie ma znaczenia jaki czosnek, może być mielony w proszku, może być suszony, może być normalnie naturalny, obojętnie jaki czosnek, wsypujemy do jakiegoś naczynia, czy tam do czegoś tam, nie wiem, czy do dzbanka, czy do butelki, czy do czegoś, zalewamy oczywiście gorącą wodą i stawiamy to gdzieś w jakieś miejsce. Całą po prostu czosnek z gorącą wodą. No i czekamy 24 godziny, aż to po prostu ostygnie i będzie gotowe na drugi dzień do podlewania. I wtedy po prostu tym podlewamy raz na 3 dni. Raz na 3 dni tym storczyki. No i zobaczcie, jaki ma efekt po podlaniu tym właśnie. Oczywiście od razu mówię, że nie polecam tego nawozu Jarosa, bo się strasznie zawiodłem na tej firmie. Nie to, że zrobili ze mnie, za przeproszeniem, idiotę, to zrobili mnie, nabili mnie w butelkę. Nawet teraz nie chcą w ogóle zwrócić pieniędzy. Dlatego tutaj oczywiście wszystkich was od razu mówię, żebyście po prostu wiedzieli, nie kupujcie tego nawozu Jaros, bo możecie skończyć bardzo, no się, wasze rośliny mogą skończyć bardzo źle przez oczywiście nawóz Jaros. Taka oczywiście dla was dobra rada daję wam. Oczywiście wszystko chyba wam pokazałem, tak, wszystko chyba. No to możemy iść w takim razie dalej. Oczywiście przepraszam oczywiście za hałas, ale mam wentylator włączony, bo jest ponad, wiecie ile jest stopni? Ponad 35 chyba, nawet troszkę więcej chyba. Tak, 35 stopni jest dzisiaj tu w Starogardzie, w Polsce jest 35 stopni, jest straszny upał. I praktycznie tu, jak widzimy, wentylator chodzi, chładza to wszystko, żeby jakieś było powietrze. Co się później okazało, jak ja, no jak widzimy, moja palma Areka. Po tym stosowaniu, co ten tak zwany mieć ogródek kazał zraszać tak zwane palmy, to zobaczcie, co się okazało po zraszaniu ciepłą wodą i normalną wodą. Zobaczcie. Tu masz, panie mieć ogródek, zobacz proszę sobie, dowód masz, że nie wolno. To jest taka uwaga dla ciebie i rada dobra dla ciebie, panie mieć ogródek, że nie można zraszać palm. Tu jest ta palma, już nie wiem, czy ona przeżyje, czy nie, nie wiadomo. Tą palmę Hamedorę ja już nie zraszałem i ona już po prostu doszła do siebie, wyzdrowiała i już jest po prostu lepsza, tak? Tu widzimy, że mamy jakiś suchy liść, ale to możemy oberwać.
Troszkę tutaj tak to się ususzyło. Momencik, przepraszam bardzo. Aha, nie mogę, będę musiał to obciąć. Dobra, teraz to tam potem obetnę. Nie wiadomo, jak to wygląda, ale no tak to widzimy. Tu mamy oczywiście moje nawozy. Przepraszam, bo tutaj mam troszeczkę mało miejsca i niestety tu wentylator chodzi. I niestety tak to jest. Dwa nawozy ze skrzypu. Czosnkowy, czosnkowy. Chyba to jest czosnkowy, bo tak nie wiem dokładnie. Tak, czosnkowy i tu na oknie czosnkowy. Tu jest ze skrzypu polnego. No i tu jest oczywiście nawóz. Woda z ryżu bez soli. Bez soli. Woda ugotowana po ryżu, bez soli. Bardzo dobra do storczyków. Bardzo oczywiście polecam tą wodę. Tu mamy moją kolonię tak zwanych, jak to tam się nazywało? Praktycznie agawów. Agawy. Kolonię agawów. Tu mamy jeden taki marny aloes. Tam widzieliście moje aloesy. To jest większość agawy. Tu są dwie moje opuncje, które ja oczywiście wsadziłem. Nie wiem, czy się ukorzeniły, czy nie, bo oni są oczywiście, te dwie opuncje już są oczywiście zamówione. Będą na wydanie. Tu mamy mojego fikusa. Mój fikus właściwie ten jakiś tam Genzai czy Naiden chyba to był fikus. Naiden fikus to on doszedł do siebie też po tym tak zwanym tym Jarosie i wyzdrowiał, bo po prostu zraszałem zwykłą wodą, ale też polecam wam taki nawóz. Polecam wam taki nawóz, żebyście po prostu, jak na przykład zbliża się grudzień, tak? Listopad, grudzień, październik, coś takiego i czasami w sklepach się pojawiają mandarynki w promocji. To pamiętajcie, żeby nie wyrzucać tych skórek, bo oni są bardzo dobre jako nawóz. Zróbcie sobie wodę ze skórek od mandarynek, dodajcie jedną czubatą łyżkę cukru do tej wody z tymi skórkami, ładnie wymieszać, żeby to po prostu stało przez jakieś parę godzin. Nie, przez 24 godziny, żeby to wszystko ładnie się wymieszało. Wstrząsnąć to po prostu, wszystko zmieszać, wytrząsnąć w butelce. I to obojętnie może być jaka woda, kompletnie jaka woda może być mineralna, z kranu, ciepła, zimna, obojętnie jaka, to bez różnicy. Może być nawet zimna, wszystko jedno i po prostu ładnie to wytrząsnąć tym wszystkim w butelce i zostawić to na 24 godziny. No zobaczycie, jaki to będzie miał efekt. No oczywiście tu mamy też moją pachirę. Zobaczcie, jaka pachira jest duża. Masakra. Ona coraz bardziej rośnie. Będę ją niestety musiał przesadzić. No wybaczcie, że tak oddycham, ale jest ponad 35 stopni i niestety nie. Tu jest też taka mała niespodzianka. Mój fiołek afrykański mi zrobił niespodziankę. Nie wiem, czy mogę wam to pokazać. Chyba już tego nie ma. Czy jest? Nie jest, zobaczcie. Sadzonka mała się wyhodowała. Tu jak widzimy. Tutaj z tej strony. Zobaczcie. Mogę to przybliżyć trochę. Tak, wyhodowała się. Jak widzimy, umie się regenerować. Oj, tu widzę, że jest złamany liść. Nie wiem, kto mi go złamał. Bo dziwne, tutaj żadne szkodniki nie chodzą. Ale nie wiem, od czego to się tak złamało. Ale dobra, może się zregeneruje. Albo nie, po prostu go urwę. Bo to szkoda rośliny. O. Tu już tak może być. O. Bo to już nowe puszczają liście, zobaczcie. Tu już po prostu nowe liście puszczają, nowe pąki. Nie ma znaczenia, że liść praktycznie jest... No praktycznie liść już jest praktycznie do wywalenia chyba. Nie wiem, może coś z tego będzie. Zobaczymy, na razie go oczywiście położę. Może się da ukorzenić. Zobaczymy. No, czasami takie, że połówki, różne rzeczy się ukorzeniają. Te połamane, też te inne różne takie tam te rzeczy. Przejdźmy może tu do tych roślin. Tu jest oczywiście mój aloes, który właśnie ten. Tu już wam oczywiście wszystko pokazałem. No dobrze, taki po prostu krótki przegląd. Pewnie widzieliście już mój pewny film o ogrodzie, który po prostu był. Myślę, że za jakiś czas się znowu oczywiście pojawiam. Dziś oczywiście jestem niestety w domu, bo za gorący upał. Myślę, że coś jutro pewnie nakręcę znowu i coś wam pewnie pokażę w ogrodzie. Także oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, oczywiście Porady Ogrodnicze KL, oczywiście na YouTube. No i oczywiście do zostawienia łapki w górę, jeśli oczywiście przegląd roślin zwykłych, czy też takich normalnych i egzotycznych się wam oczywiście podobał. Także oczywiście dziękuję za uwagę i do zobaczenia jutro albo jakoś tak w przyszłym tygodniu. Także na razie i do zobaczenia.